W pozaziemskie pochodzenie Chupacabry wierzy wielu ludzi. Ron McGill z zoo w Miami ma proste wytłumaczenie.
This is the Chupacabra, the flying goat sucker with big glowing red eyes, because it's passionate, it's a great story.
Chupacabra, morderca kóz z wielkimi czerwonymi oczyma, to fascynująca historia, więc będzie żyć własnym życiem.
And I think it will be that way for generations to come. I think the Chupacabra is gonna be spoken about my grandchildren and my great-grandchildren.
O Chupacabrze opowiadać będą sobie jeszcze nasze wnuki i prawnuki.
They'll talk about the Chupacabra, and hopefully they won't look at me as the big fuddy-dud in the whole thing.
Mam tylko nadzieję, że w ich opowieściach nie będę jakimś starym nudziarzem. Raporty o zabitych w dziwny sposób zwierzętach napływają nadal. Psy to dość wiarygodne wytłumaczenie, nawet jeśli chodzi o niezwykłe rany. Ale co z wyssaną krwią? Świadkowie wciąż powtarzają swoje, liczba ofiar rośnie. Ziemia to olbrzymia planeta. Arogancją byłoby twierdzenie, że znamy wszystkie zamieszkujące ją stworzenia. Pozostało jeszcze wiele nieznanych gatunków. A kto może z całą pewnością określić, skąd pochodzą? Wersja polska, Studio Kompany Warszawa. Tekst Marcin Skrobosz. Czytał Dariusz Toczek.